Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z Chroma Sky dwójeczki. Jest ze mną Sej i jest z nami w ciągu dalszym Sayo.
Dzień dobry.
Witam.
Więc ja z wami też się witam. No i jak zwykle będziemy coś sobie tu robić. W sumie to nic konkretnego. Mam do zrobienia parę itemków jeszcze z Drakonika, czyli to, czego nie dokończyliśmy w poprzednim odcinku. No plus te creepery to jest coś, co chciałabym zrobić. Tak, żeby móc pozyskiwać te nasze charge creeper chunki. Dobra, oni się tutaj przepychają, ja nie wnikam. Chodźmy wykonywać.
Ja go nie pcham, żeby nie było.
No tak, wiedziałam.
To on sam.
Dobra, mamy tutaj jakiś łuk, mam nadzieję, że taki wystarczy. Będziemy również potrzebować diamentowy miecz. Może mamy jakieś w sumie diamentowe itemki. Nie, absolutnie nie mamy żadnych, więc potrzebujemy je zrobić. Potrzebujemy w takim razie diamentowy miecz. Potrzebujemy również diamentowy kilof i diamentową łopatę. To będą trzy narzędzia, które potrzebujemy zrobić. Potrzebujemy trochę drakoniku, jeśli o to chodzi, więc sobie weźmy może stack. Potrzebujemy trochę drakonik korów, więc też sobie ich trochę wezmę. Może z 14 wystarczy w sumie. Tych kryształów potrzebujemy jeszcze prawdopodobnie jeszcze jedną dawkę, plus właśnie te nasze Wyvern Energy Controllery, tego również będziemy potrzebowali 4, więc ja wykonuję tego 5, a jeden ten jeszcze. Proszę bardzo. I prawdopodobnie mamy wszystko, tak mi się wydaje. Powinniśmy mieć. Zaraz się zresztą przekonamy, czy wszystko jest tak, jak powinno. Ustawmy tutaj na staki, jeśli chodzi o te moduły, bo i tak każdy ma taką samą recepturę, tylko zmienia się w sumie broń, więc to bez znaczenia. Potrzebujemy jeszcze drakoniki ustawić. Jest stack mode. Klikamy tym, no i po kolei robimy łuk.
Ups.
Był i nie był.
Sayo był i zwiał.
Zwiał, uciekł.
<laughs> Dokładnie. Teraz pewnie Sayo do nas wróci, a póki się tutaj łuk robi, to ja w sumie bym chciała jakąś maszynkę, którą bym mogła duplikować naszego creepera. Jest coś takiego jak mob duplikator, co właśnie będziemy potrzebowali, ale my prawdopodobnie w ogóle to mamy. No ale dobra, mamy zaliczony Wyvern łuk, więc teraz robimy wyvrenowy miecz. A jeśli chodzi o ten duplikator, to już sprawdzam w systemie, czy go mamy. Duplikator mamy. Tego mob duplikatora chyba i tak będziemy potrzebowali zasilanie, Sayo, co nie?
Do mob duplikatora potrzebne jest zasilanie oraz esencja.
No ale chyba jak podepnę tego expa z Mob Grindera, to chyba powinien być.
Styknie.
Choć ja nie wiem, czy tam w sumie ten z Mob Grindera tam się chyba za dużo expa nie zbiera, więc zaraz sobie to zobaczymy, bo tam chyba już jest zmieniona maszynka, która to zabija, Przez co ten exp się nie magazynuje. A czy jest coś, co by wciągało expa? O, ale jest też Experience Pylon. Czy on by nie zadziałał w sumie?
Chyba też będzie działać, ale nie wiem, czy przez bloki zbiera. Chyba był.
A, no Absorption Hopper, no tak, to prawda, on zbiera. No to dobra, to najwyżej zrobimy Absorption Hoppera i tutaj, jak widzicie, mamy wszystkie nasze narzędzia już zaliczone. Jeśli chodzi o wyższe tiery tych narzędzi?
Narzędzi.
Narzędzi?
Narzędzi? Tak się mówi? No nieważne. W każdym bądź razie chciałabym wiedzieć jeszcze, Sayo, do czego służy The Wyvern Capacitor.
Służy jako bateria.
Aha, czyli po prostu mogę ją trzymać i będzie ładować mi itemki.
Tylko tyle.
A, ale one, bo tutaj widzę, że te itemki się ładują jakąś OP, cokolwiek to znaczy.
Osobna jednostka, ale RF-y też działają.
Ale ten Wyvern Capacitor jakby będzie pewnie kompatybilny z tym, choć pewnie jak będę miała to tutaj, to i tak będą się ładować, co nie? Bo mi się ładuje cały ekwipunek, więc one i tak, i tak będą się ładować, jeśli będą tych RF-ów potrzebowały.
Tak, tak.
No ale dobra, już możemy sobie zebrać wszystkie nasze itemki, które tutaj zostawiliśmy w sumie. Mamy to, te narzędzia na razie powrzucam do systemu, bo mamy jeszcze jedną ważną rzecz do zrobienia, a mianowicie, już wam pokazuję, czekajcie, odznaczę sobie te wszystkie narzędzia, żeby mi tutaj po boku nie zajmowały miejsca. I chciałabym zrobić w takim razie ten capacitor, no bo on jest w miarę tani, więc czemu by nie? I chciałam zrobić Draconic Fusion Crafting Injector, no bo to jest rzecz, którą i tak będziemy musieli zrobić, tylko nie wiem, czy mamy bloki Awakened, więc sobie sprawdźmy. Mamy 3 bloki, tutaj nawet będziemy mieli trochę więcej. Będziemy mieli nawet 4 bloki. Dobra, mogą być. Dobra, mamy 4 bloki i będziemy sobie wykonywać te właśnie nasze Draconic Fusion Crafting Injectory, które, tak jak widzicie, robi się z diamentów, Wyvern Core'ów i Awake Draconic bloków. Do dzieła. Wyvern mamy, diamenty mamy i mamy Awakened. To chyba tyle, tak? Potrzebujemy 4 diamenty, 1 Awakened, 2 Wyverny, czyli to zestakowane. No i tutaj na 4, ostatni na stack. I tutaj możemy zabrać sobie te dwa Wyvern Fusion Crafting Injectory. Będziemy mogli w sumie łącznie 4 przerobić na właśnie te nasze lepsze. Mamy już nasze Draconic Fusion Crafting Injectory, możemy je sobie wyjąć na spokojnie, przez co zaliczymy kolejnego questa. Jak widzicie, bardzo ładnie nam idzie to. I teraz tak, one są na stack mode i ja bym w sumie chciała zostawić je na stack mode, bo bym chciała przełożyć te diamenty właśnie do nich i teraz wziąć kolejne dwa i przerobić je na te lepsze. Zrobimy to i tak będziemy robić ogólnie z wszystkimi, jeśli o to chodzi, <laughs> ale będziemy musieli poczekać na Awake Draconic bloki. A w sumie to trzeba będzie save to właśnie do ciebie, zasadzić po nasionko.
Co?
Jeśli chodzi o blok...
Czemu ja cię nie uderzyłem?
Jeśli chodzi o blok pod tym, to jest tutaj. Proszę bardzo.
No
Tutaj, chodź tu. Masz.
za dziwne coś.
Uderzyłeś mnie, tylko sobie włączyłam jetpack, żeby stać w jednym miejscu.
Aha, no to okej.
Po prostu zignorowałam twoją supermoc denerwowania mnie.
Kurcz, niestety.
No niestety, tym razem ci nie wyszło.
Kurde.
Otwieramy ostatni Draconic Fusion Crafting Injector i będziemy wykonywać Wyvern Capacitor. Nie zostało nam... Nie zostało? A nie, chyba zostało, ale teraz się nie pojawiają po prostu tak. Nie pojawiają się tutaj. O, właśnie nasze rzeczy. Więc mamy Wyvern. Te diamenty też czas pozbierać, bo tego już nie będziemy potrzebowali. Zabieramy to, stawiamy w swoim miejscu i w tym momencie już możemy wykonać właśnie nasz capacitor, do którego będziemy potrzebowali 4 drakoniki, 4 Wyvern Energy Controllery. No i to będzie nasz capacitor, który będzie nam kolekcjonował energię. Więc kładziemy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. No i mamy. Możemy wykraftować i to będzie ostatni crafting z Drakonika na dziś, jaki będziemy robić. Prawdopodobnie w następnym odcinku albo na kolejnych live'ach będziemy robić tych craftingów dużo więcej. Albo już zresztą zrobiliśmy na jakichś live'ach, bo czasem live'y wychodzą zdecydowanie wcześniej niż odcinki. Musicie na to zwracać uwagę. Staram się nie pokazywać tego, co robiliśmy na odcinkach na live'ach, żebyście i tak mieli niespodziankę, więc warto oglądać odcinki. Czasem te postępy mogą się różnić. Pięknego masz demonicznego szczura.
A, dziękuję, dziękuję.
Widziałeś save tego demonicznego szczura? <laughs>
Nie, dziwnie to zabrzmiało to, co powiedziałeś, ale dobrze.
Czy widziałeś demonicznego szczura na głowie Sayo?
Gdzie on jest? Fajny. A szczur? Ej, no faktycznie to jest szczur.
Szczur.
Bardzo podobny, pasuje ci.
My idziemy się zajmować aktualnie mob duplikatorem, naszym creeperem i co my jeszcze potrzebujemy? Na pewno energię, plus właśnie ten hopper. Zobaczymy zaraz, jak to tutaj wygląda, bo tak jak widzicie... A nie, tutaj jest ten absorption hopper, tylko on... Expa ma, expa ma na full. To ja bym chciała do tego, czekajcie, odsuniemy się trochę. Podłączymy sobie ender tanki. Potrzebuję takie dwa, więc sobie wykraftujmy. Będę potrzebowała również zielone, zielone barwniki, żeby było wiadomo, że to exp po prostu. Może zrobimy nawet jasno-zielone, bo prawdopodobnie będziemy mieli również bone meal. Stawiamy sobie nasze tanki, ustawiamy je na jasno-zielone, zabieramy obydwa, ustawiamy go tutaj, czy on będzie potrzebował jakiegoś dodatkowego kabla, czy wystarczy go odwrócić? Zdecydowanie będzie potrzebował kabla. Więc może zróbmy to inaczej. Jednak postawię go z boku. No i kabel, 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 kabel. Jakiś fluid, może być nawet ten. Strasznie głośno.
I wręcz... No i mamy. Jak widzicie, tutaj się zbiera exp, więc to na spokojnie. I teraz możemy iść zbudować gdzieś jakąś chatkę dla tego creepera. Czy ten mob duplikator, on jakby ma zasięg w górę? Tak, w górę, czyli nad nim może być jeszcze jeden blok. To tak zróbmy. Ja idę zbudować chatkę dla <laughs> creepera i zaraz się widzimy.
Lipela.
Dobra, już powróciliśmy. Prawdopodobnie mam wszystko ze sobą. Choć pewnie na bank mi czegoś zabraknie jeszcze. Mamy tutaj nasz Player Damage Trap, który będzie nam zabijał te creepery. Jedną kratkę od tego szkła, czyli tutaj możemy w sumie zalepić to i w sumie wyrzuciłam to szkło do systemu. Już bierzemy dwa kawałki. Małe lagi występują, więc przepraszam bardzo. Mamy Absorption Hopper, który będzie nam wszystkie itemy zbierał. Oczywiście będziemy potrzebowali ustawić tutaj jeszcze wyjście na skrzynkę, która prawdopodobnie będzie do przodu.
Do 20 razy sztuka, dasz radę.
Tak, dokładnie, już się udało. Więc mamy West, tutaj jest zbierane, będą zbierane nasze itemy. No i na dole mamy naszego moby duplikatora, do którego potrzebujemy podłączyć black, nie, a pointa, dobra. I nadal nie mam autocraftingu na to, trzeba to zmienić, bo po prostu strasznie się z tym męczę, jak ciągle muszę to wykonywać, a tak to sobie zrobimy może pół staka na zapas i wtedy nam to wystarczy. Bierzemy sobie dokładnie to. Nawet mamy do wykraftowania, tak jak widzicie, te itemy, fluxcory, ale nie mam samego pointa w systemie, żeby on go przekraftowywał, więc dorzućmy tutaj redstone i nasz flux point, bo redstone bloka też nie mieliśmy. No i teraz jak piszemy point, możemy go sobie zamówić. Ja sobie zamówię 16 sztuk na zapas, bo zawsze one się przydają, a nigdy ich nie ma. Więc to już mamy, to wyrzucamy, to wyrzucamy. Mamy naszego flux pointa, teraz czas iść tam, podłączyć go do energii. To chyba będzie jedyna maszyna tutaj, którą będziemy potrzebowali podłączyć do energii. Teraz na Nomis Network, mam nadzieję, że to zadziała i będzie tutaj wysyłać energię. Tak wysyła. Potrzebujemy jeszcze tylko nasz tank, który będzie, załóżmy od dołu. On chyba automatycznie do tego nie będzie przesyłał. A, nie będzie, więc wszystko jest ok.
Przesyła.
Wkładamy nasz mob Imprisonment Tool, który jest na naładowane creepery. A, na naładowane creepery, ale to nie są naładowane creepery.
Jak dla mnie to są zwykłe.
No jak dla mnie też, a takich nie potrzebuję.
Ale może mi się wydawać.
A dlaczego się zmieniły? Tutaj są Minecraft Creeper. Dobra, weźmy to. Jeszcze raz. Czekajcie, bo zaraza nas bije, to może chodźmy do łóżka. Choć nie wiem, gdzie mamy łóżka. Tutaj. O, jestem już w łóżku. Myślicie, że jako jedna osoba wystarczy?
Gdzie łóżka? Gdzie ty łóżka masz?
Na piętrze.
Wzięła za... Łóżka zajumała.
Zapraszam.
Dobra.
Jak zapraszasz, to idę.
Chodź, chodź. Wspólne nocowanko.
Zapraszasz sama.
Już mamy dzionek, więc nie będą nas biły zarazy, przynajmniej przez jakąś chwilę. No i chodźmy zrobić z naszego creepera. W sumie wyjdźmy z tym może na dach, bo to chyba jest najbezpieczniejsze miejsce. Zaraz zrobimy z niego naszego naładowanego creepera. Dajcie mi chwilkę. Jeszcze jedno podejście do zrobienia naelektryzowanego creepera. Mam nadzieję, że... O nie, no on jest naelektryzowany. Halo, Sayo, odsuń się. On jest naelektryzowany. Oj, nawet już nie żyje. Ale tak jak widzicie, wyleciały z niego itemy, które potrzebowałam, czyli Charge Creeper Chunky. No ale dobra, spróbujmy w takim razie może zrobić to jeszcze raz. Nie wiem. Chodźmy do naszego mob grindera. Na to szkło. Spróbujmy dostać tutaj creepera, bo z tym może być ciężko w sumie. Wystarczy chyba chwilę poczekać. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra, Sayo tu wpadł na nieprzeciętny pomysł. Czyli żeby nie trafiać tego creepera tą lightning różdżką, bo możliwe, że to po prostu nie działa. I żeby zrobić to na takiej zasadzie, że weźmiemy sobie tutaj, otworzymy, zabierzemy naszego damage plate'a, on sobie wpadnie tutaj, mogę go zabrać w tym momencie. Wsadzimy sobie to tutaj, tak jak zamierzaliśmy, proszę bardzo. No i przez to, że ja mam sobie tutaj naszą różdżkę, będziemy po prostu te creepery nawalać, tylko to nie zadziała, bo mi zamknąłeś. O, teraz to zadziała. No i one tutaj będą się ładować. Jak będą ginąć, to oczywiście będą tutaj trafiać nasze naładowane creeper chunki. Więc tak jak widzicie, no działa trochę pokracznie, bo pokracznie, ale działa. Można je nawalać od góry. One i tak chyba nie wybuchną, bo jest ustawione, że nie wybuchają. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo chunki się ładują. Otwórzmy sobie tą skrzynkę, weźmy w takim razie nasze naładowane fragmenty. To będzie najlepsza opcja na tą chwilę, że tak powiem. Tych fragmentów i tak nie będę potrzebowała dużo, więc tym się nie musimy przejmować. Dobra, zatrzymujmy.
Dobry mod.
Zatrzymam sobie tutaj maszynę, żeby ona się nie mnożyła już nam creeperów. Niech one się tutaj spalą. Spaliły się, więc mamy ostatnie 7 chunków. 46 myślę, że na chwilę obecną nam powinno wystarczyć. To odkładam do systemu, to możemy już sobie stąd wywalić. No i możemy zrobić nasze upgrade'y. Jednym z tych upgrade'ów jest właśnie nasz upgrade TNT Expert, do którego potrzebujemy jeszcze 3 upgrade'y TNT. Mam nadzieję, że nam wystarczy. Nie wystarczyło nam na TNT, ale to akurat nie problem, bo z tego co widzę, to Sanda też tak mamy... A, mamy stack. No to powinno wystarczyć. Róbmy w takim razie.
A nie, nie mamy. Dobra, to zrobię dwa staki, a to powinno póki co wystarczyć. Wykraftujmy trochę tego TNT, bo widzę, że tutaj ten piasek szybko schodzi. No i robimy jeszcze nasze dwa upgrade'y. Potem robimy nasze upgrade'y na TNT Expert. No i dobra, to mamy. No i potrzebujemy jeszcze coś takiego jak Rat Upgrade Extreme Energy Transfer. To też możemy od ręki tak naprawdę zrobić. I dwa kolejne upgrade'y, jeśli chodzi o nasze szczurki, zaliczone. Następnymi upgrade'ami to jest Nether Cheese, który nie mam pojęcia, jak pozyskać, wiesz może, Sayo? I jest coś takiego jak Rat Nuggety i to jest right click to find out what's inside. No i to są ogólnie odchody szczurów i jest tego, co widziałam, trzeba właśnie zrobić tam na jakiejś ziemi, coś takiego. Czekajcie, coś się jakoś nazywa. A to nie wypadało z trawy zresztą? Tak mi się wydaje. I tak, i tutaj są... Nie, to są te demons, coś tam. Chyba nie wypada z trawy jednak. Uwaga, uwaga, dowiedzieliśmy się, a mianowicie Sayo tutaj użyczył nam nether cheese. Jeśli chcecie wiedzieć, jak go zrobić, to po prostu trzeba zabić szczury w netherze, ale ja już sobie tego oszczędzę i po prostu tego nie będę robić. A jeśli chodzi o właśnie nasze tutaj nuggety szczurze, to po prostu naszym szczurkom trzeba rzucić cheese i w tym momencie one sobie jedzą ten cheese. Mam nadzieję, że to jest mój szczur. Nie, to jest safe'a szczur, tu jest mój szczur. To może niech on nic nie robi. Niech on sobie zjada cheese. Proszę bardzo, stań sobie tutaj i jedz cheese. Chodź, szczur. Follow me. O, stay here. Dobra. Niech stoi i je. A, jak on ten, to nie ten. No dobra, to musi, niestety musi za nami podążać, bo wtedy dopiero je ser. No i jak się nażre sera, to prawdopodobnie jest możliwość, że się załatwi również. Tak przynajmniej pisało. Zobaczymy, czy to jest prawda. Rzucam mu ser i niech on sobie tutaj ciamka do woli.
Yep.
Ale tak, Sayo właśnie zdobył kolejnego nuggeta. O, więc jeszcze jeden i będziemy robić dwa ostatnie upgrade'y szczurze. Jest! Ostatni właśnie wpadł mi do ekwipunku i... Aha, mamy kolejne szczurze nuggety, tak jak można zauważyć, więc możemy zrobić dwa ostatnie upgrade'y. Tutaj jest ten Demon, czyli netherowy upgrade, proszę bardzo. I ostatni prawdopodobnie to jest dokładnie ten, czyli Rat Upgrade or Dumpling. Dokładnie tak.
Wywaliło mnie.
A safe'a wywaliło.
No cóż, to proszę wrócić. A, i
To uruchomić Minecrafta od nowa.
nie skończyłam zakładki, to czegoś jeszcze nie mamy, ale tak szczerze powiedziawszy, to ja nie widzę czego. Na pewno jej nie skończyliśmy? Nie, nie skończyliśmy. No to nie mam jakiegoś upgrade'u, więc ja poszukam, jakiego upgrade'u nie mamy. No i zaraz oczywiście go zrobimy, bo to już prawdopodobnie będzie ostatni upgrade, który mamy do zrobienia. Dobra, mój fail, tak szczerze powiedziawszy, bo mamy ten upgrade, dokładnie ten, tylko po prostu wrzuciłam go do systemu, przez co on nam się nie zaliczył. No i w tym momencie mamy chapter complete, więc tak jak widać jest ok. Możemy zatrzymać tutaj naszego szczura, niech sobie tutaj stoi. Przysuńmy go bardziej do skrzynki, żeby tutaj siedział. Proszę bardzo. No i skończyliśmy dzisiaj jeden chapter, co jest w sumie bardzo fajne. Kolejny chapter na plus. Tak jak widzicie, coraz mniej nam tego zostało. Mam nadzieję, że do końca tego roku na pewno tego nie skończymy. <laughs> Ale może do połowy następnego, <laughs> okej? Wiecie.
No, powiedzmy.
No co, Zej, nie liczysz na to?
Może się uda. Nie?
Mieliśmy robić ten Philosopher Stone i stoimy. Stoimy, bo nie ma Philosopher Stone'a.
A to wszystko przez to, że ja czekam cały czas na ciebie, żeby ciągnąć dalej temat lasera, bo potrzebujemy poziom 8.
Jaki poziom 8 lasera?
No bo potrzebujemy itemu, który jest zbierany na poziomie 8.
No ale nie czekasz na mnie, przecież ten laser jest tutaj działa.
No nie no, ja już bym dawno postawił ten poziom drugi, poziom trzeci.
No ale teraz już możesz robić trzeci.
Przerobił.
Przecież masz 13 kryształów nawet.
Czyli nie wystarczy.
No ale chociaż na trochę wystarczy.
Za mało.
To można go... A nie, już chyba testowaliśmy, czy można go przyspieszyć, czy nie testowaliśmy.
Nie działa to, niestety.
A, no testowaliśmy jednak.
Czy mogę w trakcie sobie budować poziom wyższy, czy muszę czekać?
A, nie, no to już możesz budować wyższe tiery, no bo widzowie widzieli, jak się podnosi tierowo, zresztą co wam teraz mówię, widzieliście po prostu, jak się podnosi tierowo właśnie nasz Void Miner i teraz Sejfik po prostu będzie już tę resztę Void Minerów, czyli tutaj macie te trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, będzie robił już poza odcinkami, bo to rzeczywiście długo schodzi na to, żeby czekać i robić to na odcinkach, więc jak Save będzie miał po prostu okazję, możliwość, to będzie to robił poza odcinkami, no co po prostu przyspieszy nam questy.
Dobra, okej. Jej.
Ja mniej więcej będę wam to pokazywać albo na odcinkach, albo po prostu na live'ach. A teraz zrobimy sobie ostatnią rzecz, czyli naszą red matterową zbroję i red matterowe narzędzia i na tym dzisiaj zakończymy. Czas już nas powoli goni, a też nie chcę przeginać, bo potem ja mam problemy z obrobieniem tych odcinków, a nikt więcej, więc wiecie.
Ciekawe czemu?
No ciekawe czemu.
Nie wiem.
Ciekawe, kto porzucił tą serię na, nie wiem, 10. odcinku.
No pewnie Sayo.
No na bank!
Tak. Wrzuciłem od razu.
Sayo, jak mogłeś?
No widzisz, wszystko się wyjaśniło. Patrzcie, jej. Wszystko się wreszcie wyjaśniło.
Ja cię kręcę.
To wszystko przez niego.
Dokładnie, na pewno. Wszystko wina Sayo.
No ba.
Przecież każdy to wie.
Na bank. Dokładnie, na bank.
No, jeszcze, dobra, potrzebuję jeszcze Dark Matter, a Dark Matter chyba tutaj mamy. Mam 10 Dark Matter. To zdecydowanie niewystarczająco, ale może wystarczy chociaż na te wszystkie narzędzia, które mamy do wykonania, więc spróbujmy, choć tak szczerze powiedziawszy powątpiewam, no ale wiecie, kto nie ryzykuje, to nie pije szampana czy coś tam. Jakoś tak to leciało. Mamy kolejne narzędzie, kolejne narzędzie, tym razem młotek,
Bo to jest mój zamachowiec mały.
tym razem mamy już nożyczki.
Zbigniew Zamachowski.
Aha, okej.
Mamy tutaj również wielki młot, do którego potrzebuję dopasować itemy i to będzie hammer, pickaxe i łopata. Proszę bardzo. O, łopatę mi wcięło. Czekajcie, red matter, red matter. Łopatę poproszę. Dobra, mamy. Łopata zniknij mi z rączki. Dobra, mamy Red Morning Star. Tak to się nazywa. No i robimy jeszcze Red Cutter, który potrzebuje od nas nożyczki, aksa, miecz i motykę. Tak, dokładnie. No i mamy Red Cutter. No i proszę bardzo, oto skończyliśmy większość questów z Project E, jeśli chodzi o zbroję, a jeśli chodzi o narzędzia, to zrobiliśmy w sumie wszystko. No i będziemy potrzebowali jeszcze zrobić jedną zbroję, którą jest Gem Armor, ale do tego będziemy potrzebowali Clay Star Omega, który, tak jak widzicie, jest ostatnim tierem, jeśli chodzi o Klein. A te wszystkie Kleiny prawdopodobnie będziemy przekraftowywać w systemie. Zresztą chyba Next tier chyba mamy. A nie, nie przekraftowujemy tego w ogóle. No to trzeba będzie się tym zająć, żeby tutaj dostawić kolejny crafting monitor i tam powrzucać właśnie te nasze Klein Stary i potem przekraftowywać je wyżej, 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 wyżej i wyżej. Dobra, co dzisiaj robiliśmy?
Wyżej.
Mob Grinder z creeperami, to chodźmy tam się pożegnać i na dzisiaj będziemy już po prostu kończyć. Mob Grinder z creeperami, więc uczciwie stoi tu zombie.
A w środku zombie. Idealnie.
Tak, idealnie.
Wszystko pasuje.
Myślę, że to jest <laughs> odpowiednie, żeby zakończyć właśnie tutaj. Dwie osoby w zimowych czapkach, bo już niedługo zbliżają się święta, albo zresztą prawdopodobnie kiedy to oglądacie, jest już po świętach. Odcinki wychodzą na zmianę z Hogwarts Legacy, przez co dużo więcej tygodni zajmuje nam ta seria.
Ale też wy chętniej to oglądacie, bo nie macie takiego natłoku, jeśli chodzi o jedną serię. Więc cóż, ja już nie przedłużam, jeszcze przypominam tylko o łapeczkach w górę i komentarzach pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osóbkami, to zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału. Jest u was coraz więcej, z czego bardzo się cieszę i bardzo wam dziękuję. No i bez przedłużania, dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Bye bye.
Bajo.